Witam wszystkich, ja jestem Minionek i no, wróciłem jakby po przerwie. Chciałbym wam na początku wszystkim życzyć wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. I chciałbym też wam powiedzieć, że za niedługo z chłopakami, czyli z Rem, z Pikaczem, wznowimy serię, która była na moim kanale. I to była seria, jeśli chodzi o roleplay po prostu, seria, która polegała na tym, że przenosiliśmy się między wymiarami i mieliśmy dotrzeć do po prostu Brookhaven, jeśli pamiętacie. Wznowimy tą serię. Mam nadzieję, że wam się będzie podobała. Za niedługo wrócę też z odcinkami na kanał. Nie mówię, że będą regularnie, ale będą się pojawiać, bo nagrywam aktualnie na zapas. I no co, w sumie to tyle. Chciałbym wam jeszcze raz po prostu życzyć wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku. I mam nadzieję, że chorzy nie jesteście. A w sumie to tyle, więc wyczekujcie na nowe filmy. A ja już spadam. Na razie.